Tak, już trzymam. Zaprowadził
To już kolejna edycja Targów Pracy Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Z roku na rok to wydarzenie cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Oczywiście wcześniej nie były specyfiką naszej uczelni targi pracy, natomiast w tym momencie jesteśmy bardzo zainteresowani z efektów. Mamy 26 pracodawców z różnych branż: outsourcing, konsulting, doradztwo personalne, bankowość, finanse i wiele, wiele innych. Nasza uczelnia z nazwy jest uczelnią pedagogiczną, natomiast mamy mnóstwo kierunków i specjalności nienauczycielskich. Oczywiście jesteśmy uczelnią pedagogiczną i kształcimy jednych z najlepszych wychowawców i pedagogów w Polsce, natomiast dla wszystkich innych organizujemy te targi pracy, gdzie mogą znaleźć pracę, oferty pracy, praktyk i staży. W dniu dzisiejszym organizujemy również dla studentów i absolwentów warsztaty, ciekawe szkolenia oraz spotkania z pracodawcami.
W imieniu firmy Capgemini witamy na targach pracy na Uniwersytecie Pedagogicznym. Firma Capgemini jest firmą outsourcingową z zakresu finansów, biznesu, księgowości, ale także z zakresu działu IT. Jesteśmy tutaj dzisiaj, ponieważ dla nas ważne są języki obce, czyli to, z czego Uniwersytet Pedagogiczny tak naprawdę słynie, wszystkie filologie. Wiemy, że jesteście osobami dobrze wykształconymi w tym kierunku. Jeżeli chodzi o inne kwestie, czyli o merytoryczne nauczenie się, przystosowanie do pracy w firmie Capgemini, zapewnimy Wam wszystkie szkolenia niezbędne do tego. Liczymy na Was, czekamy na Was. Wchodźcie na nasze strony internetowe, składajcie do nas aplikacje, a my już resztę zaplanujemy i wspólnie z Wami stworzymy Waszą karierę zawodową.
Na dzisiejszych targach pracy odwiedziłam Biuro Promocji Karier Uniwersytetu Pedagogicznego. Właściwie przyszłam tutaj po to, żeby się dowiedzieć, czy moje składane aplikacje, czyli CV i list motywacyjny jest napisany poprawnie, bo właściwie od tego wszystko się zaczyna, prawda? Chciałam się dowiedzieć, co tak najbardziej pracodawca chce zobaczyć w CV i co trzeba napisać w liście motywacyjnym na tyle dobrze, żeby pracodawca został zainteresowany moją aplikacją.
Nazywam się Aleksandra Sybalska, jestem z firmy Alexander Man Solutions. Jesteśmy już po raz kolejny tutaj na targach na Uniwersytecie Pedagogicznym i bardzo się cieszę, ponieważ daje nam to możliwość porozmawiania z wieloma osobami, które wiedzą się w rekrutacji. Szukamy przede wszystkim studentów z bardzo dobrą znajomością języka angielskiego, Dzisiaj mieliśmy okazję porozmawiania z wieloma osobami, które studiują filologię, kończą filologię i praca w naszej firmie daje im możliwość wykorzystania znajomości języków nie tylko angielskiego, ale również języków takich jak niemiecki, hiszpański, rosyjski czy niemiecki.
Pozytywne, jest wiele, wiele ciekawych propozycji pracy, można się rozejrzeć i myślę, że przydadzą nam się te informacje, które tutaj zebrałyśmy.
Tak, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego że są firmy różnego rodzaju, różne typy firm. Myślę, że to daje bardzo wiele.
Myślę, że tak, na razie jeszcze szukamy, ale spośród tych wszystkich ulotek, które tutaj pozbierałyśmy, myślę, że zastanowimy się i wybierzemy coś ciekawego dla siebie.
Tak.
Mnie najbardziej interesowało stoisko IBM-u, z tego względu, że no, częściowo ta tematyka mnie interesuje. No faktycznie znalazłem chyba to, co chciałem, tak mi się wydaje przynajmniej, z tego, co pani przedstawiała. Jak najbardziej oceniam dzisiejsze targi bardzo pozytywnie i każdy, tak jak mówię, znajdzie coś dla siebie.